Panie trenerze, za nami bardzo udany początek sezonu, ale no w piłce jest to piękne, że każdy kolejny mecz to każda kolejna taka okazja do tego, żeby sprawdzić i formę, i przygotowanie drużyny. Przed nami mecz z ligowym Beniaminkiem, a więc z Resovią.
No dokładnie, to co było, żeśmy przeanalizowali bardzo mocno. Wiadomo, dobrze jest zaczynać mecze wygranymi, ale też trzeba z pokorą do tego wszystkiego podchodzić, bo, bo każdy mecz to jest weryfikacja bardzo mocna każdego przeciwnika. Trzeba się do niego przygotować bardzo dobrze, przeanalizować i tak też do tego podchodzimy. Także na pewno szanujemy przeciwnika, ale go nie boimy się i, i, i naprawdę z pełną mobilizacją podchodzimy do tego spotkania.
Zgodzi się pan z tym, że paradoks tego udanego początku Bruk-Betu Termaliki Nieciecza jest taki, że z jednej strony drużyna może gdzieś delikatnie osiąść na laurach, no bo przecież wygraliśmy pierwsze trzy mecze, a po drugie, no te drużyny, które teraz będą przyjeżdżać do Niecieczy, czy z którymi będziemy się mierzyć, no tym bardziej będą się spinać na to, żeby pokazać, to my będziemy ci pierwsi, którzy zabiorą punkty liderowi.
No wiadomo, że jeżeli jest zespół w dobrej formie i, i wyżej w, w tabeli, no to każdy, który przyjeżdża, chce, chce wygrać, chce pokonać, chce być tym pierwszym, który zabierze, zabierze punkty. To jest normalne. Ja przede wszystkim rozmawiam ze swoimi piłkarzami na, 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 na wiele tematów, a przede wszystkim też pod względem mentalności, żeby nie lekceważyć żadnego przeciwnika, czy, czy też wybierać, kto jest lepszy, kto jest gorszy, bo, bo, bo to jest złudne i zgubne. Także e, przede wszystkim e, trzeba patrzeć na siebie, e, to, żeby swoje umiejętności podwyższać w każdym, każdym treningu, każdym dniu i, i, i tak do tego podchodzimy. Także chcemy, chcemy, żeby ta nasza gra była coraz lepsza, coraz ładniejsza i, i dla oka, dla kibica, żebyśmy ich e, tymi swoimi meczami przyciągali na, na, na trybuny, na stadiony. No i dążymy do tego. Wiadomo, mamy sporo mankamentów, które trzeba poprawić i, i mówię, spokojnie do tego wszystkiego podchodzimy.
Początek tego sezonu pokazał jeszcze jedną rzecz, no bo jak wspomnieliśmy na początku rozmowy, będziemy się teraz mierzyć z Beniaminkiem, że pierwsza Fortuna, pierwsza liga nie jest prosta dla zespołów, które do niej awansowały. Resovia ma na swoim koncie trzy punkty, Widzew póki co jeszcze nie zapunktował. To pokazuje, że te wymagania pierwszej ligi są wyższe niż, niż wygląda to na poziomie niżej.
No naprawdę poziom, poziom tej, tej ligi specyficzny, można powiedzieć, i, i, i tutaj każdy może wygrać z każdym, tylko też trzeba się do tego przystosować i, i wiedzieć, jak do tego podejść. Także e, wiadomo, niektórzy może e, muszą potrzebować troszeczkę więcej czasu, żeby w to wszystko się wdrążyć. E, ja uważam, że każdy zespół może wygrać z każdym, tak jak powiedziałem wcześniej. I, i, i to wszystko też zależy od podejścia, podejścia do zawodów.